Jakieś świeczniki, jakieś... Co to jest? Gówno. Gówno. Zwodzicie ludzi. Maski i ksiądz nakazuje maski nosić. Zwodziciel. Co tu jest? Jakieś o, figury. Co to jest? Co to jest? Bałwany. O, będzie wszystko zniszczone, zwalone. Jakieś wody śmierdzące. Święcone? Jest jedyny, jedyny święty Bóg, prawdziwy, żywy. Bóg prawdziwy. Z Boga prawdziwego. To jest dla was. Czczenie bałwanów. Patrzcie, co jest w tym. VHS. Co to za słowo? Jeśli jest Bóg, to dlaczego jest Pan? Dlaczego jest Pan? Bóg jest Bogiem. Jedynym Ojcem. Strzenie. Jakiś dzwon. Do tych jaskiń, do tych wejdę. Co to jest? Konfesjonał, tak? Przebierańcy. Przebierańcy. Komory. Komory dusz, które kradną duszy. Co to jest? Szmaty. Szmaty zostawiają. Szmaty. Co to jest?
Także naprawdę to nie wierzy Boga, bo wszyscy myślą, że wierzą w Boga, ale uczynkami się dowiedzą.
Na każdym kroku są takie skrzynki. Na co te są skrzynki? Do czego te są skrzynki? Złodzieje, bandyci okradają. Nie mówię o pieniądzach, ale wasze dusze. Obudźcie się. Na tym się nie zakończy. Czczą jakąś Maryjkę. Szanujemy Marię, która urodziła Syna Bożego, ale nie czcimy ją jako boginię. Jest jeden, jeden, jedyny, prawdziwy Bóg z Boga prawdziwego. Król Chrystus Immanuel, Bóg z nami. Te drzwi były zamknięte na klucz, ale Ojciec żywy Chrystus nam je otworzył. Proszę bardzo, zamek do tej pory jest zawieszony i się nie włamaliśmy. To Ojciec nam powiedział, wejdź. Wejdźmy. Tak, te drzwi były zamknięte, a dla nas są otwarte. Dla prawdziwych czcicieli.
Znaczek za kasy, że sprzedają wszystko. 6 zł, gość niedzielny. Chrystus za darmo dawał prawdę. Prawda jest za darmo. Objawienie 22:17.
My głosimy za darmo. Tak.
Mateusza 10:8. Skrzeszamy ten cały zakłamany system, żeby prawda Chrystusa oświeciła i byście przyjęli prawdę Chrystusa Króla Immanuela. Jana 14:6. On jest drogą, prawdą i życiem. Wąską drogą. Wejdźcie na tą wąską drogą i żyjcie. Wejdźcie do Królestwa. Tu na ziemi. Sprawiedliwość, prawda i miłość. Chrystus Immanuel, Ojciec z nieba. Błogosławi wam.
Błogosławimy, kochani. Tak.
Czekaj.
Dobrze.
Nie, tak, no tak.
Nie da się.
Jeszcze chwilę.
No daj.
No, jeszcze popuść.
No. Dobra.
No nie da się.
Proszę bardzo, jakie limuzyny.